Oriana nadchodzi nad Polskę z zachodu Europy. Niż uderzy w centralną część kraju w godzinach popołudniowych, będą ogromne ulewy, burza oraz porywczy wiatr. IMGW alarmuje do Polaków, zostańcie w domu. Może być naprawdę groźnie. IMGW wydało ostrzeżenie dla aż 10 województw. Niż Oriana, który wczoraj doszczętnie zniszczył niektóre miejscowości we Francji, teraz uderzy w Polskę. Fala wody może zalać m.in. stolicę kraju, Warszawę. Może spaść grad, a wiatr w niektórych regionach Polski będzie wiał z prędkością powyżej 100 km/h. Nie ma wątpliwości, przy takiej pogodzie lepiej zaszyć się w bezpiecznym miejscu. IMGW wydaje ostrzeżenia. Niż Oriana nadchodzi, może być groźnie. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej wydał ostrzeżenie 2 stopnia przed upałami. A także ostrzeżenie 2 stopnia przed burzami z gradem aż dla 5 województw. Mazowieckiego, lubelskiego, podkarpackiego, świętokrzyskiego i małopolskiego. Kolejna piątka otrzymała ostrzeżenia i stopnia przed burzami. Są to województwa warmińsko-mazurskie, podlaskie, śląskie, łódzkie i wielkopolskie. Ostrzeżenie 2 stopnia daje do myślenia, oznacza ono, że w obrębie podanych województw może nastąpić prawdziwe zagrożenie życia i zdrowia ludzi. Pogoda spowoduje także ogromne straty materialne. Już teraz obserwujemy tragiczne skutki nadejścia niżu nad Francję. W mediach całego świata pokazane zostały przerażające obrazy. Tysiące osób ewakuowano, w tym setki dzieci. Strażacy nie nadążają z liczeniem strat po licznych podtopieniach. Wylały największe rzeki w kraju, m.in. Rodan.
Niż Oriana nadciąga nad Polskę. Ostrzeżenie IMGW. Zmieni się pogoda i będzie to chwila wytchnienia od upałów. Niż Oriana przyniesie jednak niezwykle intensywne opady deszczu. IMGW ostrzega przed deszczami i burzami i wydał ostrzeżenia dla 10 województw. Ponadto, jak informuje TVN Meteo, wypiętrzone chmury mogą być zagrożeniem dla samolotów. Niż Oriana to chłodny front atmosferyczny, który został tak określony przez niemieckich synoptyków. W piątek, 10 sierpnia, niż Oriana będzie przemieszczał się z zachodu na wschód Polski. Temperatura w ciągu dnia wyniesie maksymalnie 32-24 stopnie Celsjusza. Przejście niżu przyniesie jednak gwałtowne burze oraz ochłodzenie. Wysokość opadów w czasie deszczu może sięgać 30 LMKW, a w niektórych regionach, takich jak Lubelszczyzna, Kujawy, Podlasie i Mazowsze nawet do 40 LMKW. Prędkość wiatru w porywach sięgać będzie nawet 90 km/h.